Elo, elo, trzy dwa zero, dziś wkładamy łapę do dwa zero. Witam was standardowo ekipa Ponikteam Garage. I dzisiaj, tak jak mówiłem, znaczy tak jak nie mówiłem, ale dzisiaj wkładamy hydrauliczny ręczny, tylko tym razem wpinamy w układ. Eee, czyli trochę po taniości, eee, w porównaniu do tego, co robiliśmy w zielonej. Eee, czyli standardowo, tak jak się gruzuje B M-ki, eee, trzeba będzie wpiąć w układ, tak jak mówiłem. Co nam będzie potrzebne? Na pewno będzie nam potrzebna pompa. Tutaj dla porównania mam dwie pompy yy, i zdziwicie się pewnie dlaczego dwie, po co mi dwie. A więc yy, tu jest pompa, która była sta w starej hydrołapie. Jest to yy, pompa sprzęgła ze Skody sto pięć. Yy, tutaj mamy pompkę z cudownego auta, czyli z Lanosa, znaną, lubianą, yy, już została tutaj troszeczkę stuningowana, yy, że został ścięty gwint, yy, bo jest za długi po prostu, ale to będziemy wam wyjaśniać później. Co potrzebujemy? Na pewno przewodzik miedziany. Nam to te przewody zostały e, jeszcze z B M-ki, jak robiliśmy z zieloną. E, beczki tak zwane, beczki, beczułki, nie wiem jak to zwał, tak zwał. Chodzi o to, że jak e, tu sobie będzie szedł stary przewód, to go rozcinamy, chodzi stary przewód w aucie. Rozcinamy go tu i z jednej strony dajemy jedną beczkę e, i tutaj wchodzi stary przewód, tu wejdzie nowy przewód z pompy. Drugą beczkę e, i tu znowu będzie stary przewód, nowy przewód, żeby połączyć układ. No ale tu już bardziej wam objaśnimy co i jak, jak będziemy robić. No co tu dużo gadać, trzeba wziąć się do roboty. Zaraz przechodzimy do środka i tam wam pokażemy co i jak. No i na pewno jeszcze będziemy to odpowietrzać, ale to zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Co tu dużo gadać, przynudzać, trzeba robić. Dobra, więc jesteśmy w środku. E, Tutaj widzicie już pompa jest zamocowana. Tak jak oglądaliście w poprzednim odcinku, a jak nie oglądaliście, to musicie nadrobić. E, Pompa z nosa pasuje.
Znaczy nie pompa, tylko łapa jest zamocowana, nie?
No łapa jest zamocowana, tak, ale to muszę nadrobić sobie tutaj wszystko ładnie, tam macie poniżej y, filmiki.
No, dokładnie.
E, dobra, e, jest pompa. Co pierwsze y, wyszły nam dwie trudności. E, to może Mati powie, czy ja powiem?
No to tak, yy, już jak tam mówiliśmy wcześniej, trzeba było skróci, skrócić ten króciec, chodzi o gwint.
Czpień, czpień.
Trzpień, no tak, trzpień. Yy, skróciliśmy go, a dlaczego? Musicie mi uwierzyć na słowo, bo nie chce mi się tego zaś przykręcać wszystkiego. Yy, nie da się umocować łapy w... Yy, znaczy, nie da się łapy, wajchy umocować w podstawie łapy. Yy, znaczy, da się w sumie, ale łapa by, yy, pompa by była wciśnięta, a nie może być wciśnięta, więc musimy jeszcze skrócić ten trzpień i yy, nawiercić widełki, żeby trochę, trochę wcześniej.
Nawiercić te widełki. Był już otwór po prostu wcześniej, żeby... I to powinno zagrać.
No i jeszcze jedna rzecz, która jest, no ale to wychodzi z tego, że robimy taką modyfikację z tą pompą.
Yy, musimy nawiercić jedno mocowanie, bo są śruby trzysta sześćdziesiąt stopni, są dziury porobione, ale jest inny rozstaw, jest szerszy rozstaw i jedna śruba złapie, a drugą musimy sobie nawiercić. No i takie kombinacje, bo chcę pompę z Lanosa, bo była pompa ze sto pięć, ale jak do nas ona była za mała i nie dawała rady. No ale jak tam każdy sobie zobaczy, to ta pompa ze sto pięć to jest grosze, kosztuje, więc może komuś się przyda i spróbuje. Także my co, bierzemy się do roboty, widzimy się już po tych trzech modyfikacjach, czyli wywierceniu otworu, wywierceniu otworu w mocowaniu i...
A może pokażemy? Pokażemy jak...
No, pokażemy wszystko.
Dobra, jakieś przebitki dostaniecie pewnie, jakaś muzyczka wleci, jakoś werkiem.
I trzeba skrócić tutaj wszystko pięknie, idziemy na imadełko.
Jak widzicie, mamy łapy już na miejscu. E, po tych paru, tutaj że tak nazwę, tuningach, modyfikacjach. Wszystko jest igła, tylko tutaj jak widzicie pewnie odbarwiła się farba. E, zrobiliśmy to po to, żeby było trochę podgięte do góry, żeby lepiej się po prostu łapało zaręczny, jak będzie leciał do góry. E, tutaj troszeczkę musieliśmy powalczyć z tym, żeby ten trzpień cały wychodził do maksa, żeby pompa nie była wciśnięta. Więc troszeczkę tam pod...
No ale to jest przez nas, że modyfikujemy po prostu łapę.
E... No tak, no bo jeżeli byście mieli oryginalne, to byście nic nie musieli robić, a my tutaj, że zmieniamy pompkę, która tu nie była, zmieniamy to, bo tutaj było spawane, tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, no i tyle, no tutaj zostało tylko to teraz poskręcać, choć i tak to rozkręcimy, żeby wkręcić przewody, yy, zrobić i zrobić otwory pod, no spód auta, gdzieś tu nie wiem, gdzieś tu Mati mówi, że jest jakiś otwór, co nie?
Zrobić otwory. No jest tu jedna...
Jest tam jakaś mała jedna dziurka, ale to chyba zrobimy po prostu tutaj kulturalnie taki ładny otworek tutaj, żeby sobie ładnie te przewody wchodziły. E, no i co, na pewno taka rada, wkręćcie sobie najpierw przewody do pompy e, i e, już wywierćcie sobie otwór i włóżcie, bo później można łatwo obrobić gwinty w pompie, no a to już jest strata.
A jeszcze rzecz pokażemy, jak poznać, gdzie jest wejście, gdzie jest wyjście.
Aha, no to też jest racja, no to już
Także odkręcamy się, widzimy, jak pokazuję wam, gdzie się...
jak poznać pompę, gdzie jest wejście, gdzie jest wyjście, bo to też właśnie jest duży problem często. Dobra, no będziemy się widzieć, pyk. Dobra, więc mamy pompę yy, i teraz chcemy wam pokazać sposób, tutaj mamy zbiorniczek. Będziemy zalewać jedną stronę i teoretycznie obserwować dwie strony. Tutaj Mati ma zatkany palec, yy, palcem drugiego.
No i pompę tak trzymamy, jak ją będziemy mieli założoną, żeby sobie po prostu zapamiętać.
Yy, dobra, i tutaj cyk, lejemy. Czyli Mati, bo zasłania, że tu trzeba, musi być wszystko widoczne.
Więc... Dobra.
Dobra, jest zalana. I Mati tutaj wciska na tłok.
No i widać, że płyn wciąga pompa po odpuszczeniu, a ja czuję tutaj ciśnienie wypierające mój palec.
No musicie to jakby troszeczkę, no nie ma co tutaj gadać, trochę trzeba... O!
O.
Widzicie? Było słychać. Także no wiadomo, że tutaj dół, dół akurat to jest fajnie, bo ta pompa ma dwa rodzaje końcówek za, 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 zakucia. Tu jest zwykłe, tu jest tak zwany stożek na dole. Także wiemy sobie, zapamiętamy, że od, ten wąż, który idzie od stożka, no to musi być po prostu y, wyjściem.
Kontynuacją, czyli wyjściem z pompy.
Wyjściem, czyli, czyli on idzie na tył, a tutaj podpinamy od przodu to, co wychodzi z pompy głównej nożnej.
Tak.
No i tyle, lecimy pod auto. Okej, a więc y, tak to wygląda, już umocowane wszystko. Y, tutaj zrobiliśmy tą taką dziureczkę na nasze... Y,
Przepliki.
o tak, teraz widzicie. No i co, no i trzeba zmykać do kanału, y, rozcinać przewód, który idzie, bo to jest jeden przewód I F trzydzieści sześć na tył. Roztniemy go, no i będziemy go zakuwać, no ale to już, to już nie, nie ma co gadać, tylko trzeba iść i pokażemy. Także widzimy się tam. Jesteśmy na dole. Mm, tutaj już nasze przewody zwisają. E, I teraz tutaj trzeba wybrać, znaczy nie wybrać, rozpoznać. Tak jakby ktoś nie wiedział, tu jest trójnik. I ten przewód idzie tu, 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 tu. Tu idzie tu. Tu czarny jest, to trochę słabo go widać. I tutaj są te, tutaj musimy go stąd wy... wyciągnąć. Panie majster, pan wyciągnie. Się rozszerza lekko chyba, wiesz?
O! A masz ten płaski?
No tu jest płaski, tylko jest taki mały płaski. Kurwa, żeby aż tak siedział? Prze przewodu nie, przewodu nie popsuj.
Pociąg go.
O, dobra, wyskoczył. Mamy tu, e, a więc, e, tylko teraz mamy właśnie dylemat i chyba tutaj, bo jak na tył, to żeby, ty w sumie można ominąć, to po co nam to? Jak tu, to se tu to natniemy i tu pójdzie beczka, tu pójdzie beczka i tu się to połączy i po prostu nie będzie w tym.
Tak. No i to.
Tylko kurde, jakby tu szło, to było fajniej. Lepiej, czy nie lepiej tego tu rozciąć? Wtedy tu będzie trzymało i tu będą beczki i to będzie twarde.
No ale to zrobimy na tym mocowaniu swoim, nie?
Aha, no jeszcze dobra, no to już damy na takie mocowanie. No także jak widzicie, e, tniemy, tu, tu, tu mamy be, beczułki.
Wszystko do ustalenia, nie?
E, tak jakby trzeba ciąć.
To jeszcze sobie zakujemy na...
Tu beczka i tutaj wchodzi mieczka. No pokażemy, jak będziemy robić e, jakieś przebitki czy nie przebitki, ale no robimy, to jest najważniejsze. Później jak wam pokażemy już, jak jest zrobione, to zrozumiecie, jak ktoś jeszcze nie rozumie. Jak widać, walki trwają. E, postanowiliśmy pierwszy rozpiąć e, przewód e, od przodu, e, czyli w pompie zasilający, e, żeby mieć po prostu, e, żeby cisło nam cały płyn do góry. Zanim przyciśnie płyn do pompki i zanim on tutaj wróci, to my sobie za ten czas zakujemy na spokojnie tył.
Eee, jeszcze idziemy szybko po szmatkę, żeby powycierać, zobaczyć, czy coś na razie nam jeszcze nie cieknie. Mati, jak widać, tutaj dokręca już wszystko na, na zicher, na sto procent. Jak najmocniej, tak żeby tylko delikatnie przed przeciągnięciem, eee, żeby nic nam tutaj nie kapało. Jak na razie jest dobrze, choć i tak pi- pierwsza weryfikacja wyjdzie po tym, jak zepniemy układ, zaczniemy pchać e, ciśnienie pedałem. Eee, no i co, no tutaj już jak widać jest zakute. O, już, już na Mati zaczyna przelewać. Zaczyna nam kapać. Dobra, także kończymy i lecimy tutaj, żeby zakuwać tył. E, dobra, więc jesteśmy już po całej tutaj operacji. E, tak to wygląda te beczułki. E, na razie tutaj były takie testy, choć e, no, z tego co się spodziewaliśmy, pedał wpada. No to jest normalne, rozpięliśmy układ, zapowietrzyliśmy go. E, tutaj na razie jak odpukać nie cieknie. E, góra tam troszeczkę się sączyła, ale to dokręcamy na pompie cały czas. Znaczy cały czas dokręcaliśmy, aż przestało sączyć. E, cofnę sobie tutaj teraz gruzem trochę do tyłu, e, żeby e, było tutaj na równym, że tak nazwę. E, podniosę za tył, koła zdejmujemy, no i próbujemy odpowietrzać. Zobaczymy, co tutaj pokażę, czy będzie sączyć, czy nie będzie sączyć. Miejmy nadzieję, że nie, bo to by było najlepiej. Także widzimy się na górze, jak już będą zdjęte kółka i będzie łapa poskładana, bo musimy jeszcze założyć tylko wajchę do ciągnięcia i pokażemy wam patent, jak to odpowietrzać. Ok, a więc bierzemy się za odpowietrzanie i tak jeszcze przy okazji pokażę wam patent na e, już wiekowe, zapowietrz-, za, z, zaruściałe, za, zapieczone odpowietrzniki. E, patent jest prosty, często się używa płaskich kluczyków z przyzwyczajenia. E, bierze się długi taki kluczyk e, nasadowy, siódemka, akurat w B M kach są siódemki. Bierze się, trzeba go tutaj trochę nabić, jest. I bierzemy odkręcanie w lewo i musimy tak, czekajcie, tylko sobie to tutaj tak dam. I trzeba w nie tak, tak puknąć, tak. O, widzicie? I poszedł. Sobie tutaj można trochę popuścić. I teraz dokręcam, bo to na razie popuszczam, z drugiej strony mam popuszczone. I teraz e, pokażę wam patent. Tutaj Mati wam wytłumaczy na odpowietrzanie, jakie używamy.
No ogólnie patent, patentów jest wiele, żeby odpowietrzyć łapę wpiętą w układ, ale takim, który nam się sprawdza, jest patent, że pierwsze pompujemy normalnie, tak jakbyśmy odpowietrzali normalny układ, czyli hamulcem nożnym. Yy, wiadomo, że on na początku nie będzie twardy, no bo jest to, jest to powietrze, rozcięliśmy główny przewód. No ale robimy tak aż do skutku, czyli pompujemy pierwsze hamule, hamulcem nożnym, pompujemy, pompujemy, robi się twardy. Ktoś odkręca odpowietrznik, hamulec nam wpada, dociągamy łapę do góry, zakręca odpowietrznik, wszystko puszczamy, czekamy aż płynu znowu naleci, chwilę, chwilę przerwy i tak powtarzamy aż do skutku.
Czyli reasumując, pompujemy nożnym trzy cztery razy. Wiadomo, na początku nie będzie ciśnienia w ogóle, także nie będzie on twardy.
E, wcisk, ja odkręcam odpowietrznik, pada, pedał wpada, a ty dociągasz jeszcze ręcznym.
Tak, i tak powtarzamy w koło. Także bierzemy się.
Dobra, no to już macie wytłumaczone, my się bierzemy. Tutaj tył też, y, dlatego podnieśliśmy obydwa koła do góry, bo mogliśmy to z kanału robić. Ale jakaś tam prawa grawitacji, siła sprawi, że może bąbelki popłyną do tyłu, do góry. Także lecimy z koksem i zobaczymy, y, czy będą jakieś problemy, czy nie. Oby nie.
Kolejny film urwany w takim miejscu, że praca by wyglądała nie, na niedokończoną. No ale jak to jest, wiadomo, człowiek się wciągnie w wir, no i później zapomnieliśmy dograć końca. A dlaczego nagrywam w ogóle w pokoju, a nie w garażu? No właśnie, bo gruz został sprzedany. I tylko dlatego nagrywam zakończenie tego filmu, bo chcemy go wrzucić bo, i wam pokazać, bo najważniejsze rzeczy zostały pokazane oprócz tego jak, jak ten po prostu test. A test wyszedł pozytywnie, bo samochód został sprzedany, a łapa była na nim sprawdzana, a siedzieliśmy w trzy osoby w tym aucie. I zarówno ja prowadziłem, później nowy nabywca też. No i był zadowolony z tej łapy, więc sami możecie wywnioskować, że ta łapa musiała działać, skoro ktoś tu kupił i był zadowolony z tego. I w sumie jest nadal, bo auto jest ostro gruzowane przez nowego właściciela. No właśnie, a co, jak to się w ogóle stało? Samochód został wystawiony w pewien weekend, to stwierdziliśmy, czemu nie. Yy, przez nas prace w tym samochodzie zostały już zakończone, a to było jakieś, hmm, powiedzmy, że około dwóch miesięcy temu. Czyli był, była super pogoda, no i samochód nie był nam potrzebny, bo nie gruzowaliśmy fury, kiedy yy, no jest jakieś lato, nie? Wiadomo, było wiadome to, że jest dyfer trzy czterdzieści pięć, no i się to po prostu nie da na suchym, a było nam szkoda tego samochodu. No a taka pogoda jak jest aktualnie za oknem, no to taki samochód był idealny na to. No ale wracając, yy, samochód poszedł w siedem godzin. Yy, kasa była, no i szybka decyzja, co robimy dalej. Yy, no i właśnie, i to wy się dowiecie w kolejnym odcinku, co zrobiliśmy dalej. Bo kupiliśmy kolejny samochód z, z oczywiście z podloga B M W, ale nie jest to trójka, nie jest to piątka, no to już się sami możecie domyśleć, co to jest. Dołożyliśmy parę złotych i kupiliśmy kolejną fajną furę. Myślę, że nie będziecie źli na to, że wymieniliśmy gruza na taki sprzęt. Oczywiście to też jest samochód, do, do którego trzeba włożyć dużo pracy. No ale jest baza, to jest najważniejsze. Z kolejnych rzeczy z aktualności, to już kończąc film, a żeby nadrobić te zaległości, no to byliśmy na, byliśmy w Wiśle, yy, na drifcie. Ja wyciągnąłem E trzydzieści z krzaków, poskładałem po dzwonie, o którym nawet nie wiecie. No i samochodem poupalałem w sumie cały dzień i wróciłem nim, także jestem mega zadowolony, więc fole-, fura idzie w odstawkę, bo nie ma co z nią robić, więc tylko czekać na trening. A w E trzydzieści sześć, no właśnie, co z E trzydzieści sześć? Jak ktoś był na Wiśle, ten wie, że ten samochód nie podawał tak, jak ma podawać.
Byliśmy zaskoczeni, no ale szybka, jakby to powiedzieć, diagnostyka po tym, jak przyjechaliśmy, no i wyszło, że straciliśmy kompresję na piątym, na szóstym garze. Było to do pięć albo sześć barów kompresji. Test olejowy, no i niestety wyszło, że albo szczeliła półka, albo pierścień, więc motor jest do rozebrania. Motoru się nie pozbywamy, zostaje na półkę. No i tutaj znowu kolejna rzecz, jest kolejny, jakby to powiedzieć, film do nagrania, bo mamy już dawcę i mamy silnik, do, jaki jest do wpakowania do E trzydzieści sześć. Myślę, że też będziecie grubo zaskoczeni, co odpieprzamy, bo nie jest to żaden trzy zero. Także warto będzie nas śledzić. A ja co? No ja kończę swoje samochody, czyli E cztery sześć, które możecie tam znać, to moje daily i E trzydzieści. Mam, że tak powiem, za dużo czasu wolnego i kolejne plany, kolejny samochód w głowie, także oglądajcie, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka. Trzymajcie się do następnego. Yo!